Dla mnie miasto Chiang Mai w północnej Tajlandii to miasto przepełnione tajską muzyką, tańcem, miasto ulicznych bazarów i oczywiście różnych festiwali, w tym festiwalu kwiatów. I o tym wszystkim dzisiaj opowiem.
W centrum Chiang Mai znajduje się Stare Miasto. Jest to kwadratowy obszar otoczony murami i fosą. Do Starego Miasta prowadzą bramy, a najbardziej znana jest Chiang Mai Gate i Tha Phae Gate. I smok stoi właśnie przy tej bramie. Teraz widzicie, jak ludzie przechodzą przez ulicę i idą w kierunku bramy Tha Phae Gate. Naprzeciwko tej bramy, po stronie Old Town, jest wejście na słynną ulicę, która w niedzielę staje się wielkim deptakiem i bazarem ulicznym. Od godzin popołudniowych do późnej nocy ulica żyje swoim życiem, nie tylko dla turystów, ale również i dla lokalnych mieszkańców. Na bazarze jest lokalna muzyka, jedzenie, dużo jedzenia i lokalne rzemiosło. Miałam możliwość widzieć ten bazar przez kilka niedziel, więc widziałam, że zawsze było bardzo dużo ludzi z całego świata, aż ciężko było przechodzić pośród tłumu. Bazar ten kończy się pod budynkiem policji, przed którym jest dość duży plac handlowo-restauracyjny. Można tam zjeść dosłownie wszystko, w tym lokalne danie w postaci kulek z mięsa, które były produkowane bezpośrednio na bazarze.
ขออนุญาตประกาศเสียงตามสายจากกองอำนวยการเกตดู
Na ulicy można kupić pamiątki, ubrania, torebki, szale, biżuterię, zabawki. Sprzedawcy zachęcają do zakupu i chętnie prezentują swoje towary. O godzinie 18 odgrywają hymn, co jest zapowiadane gwizdkiem, a głos z megafonu prosi, aby wszyscy się zatrzymali lub wstali. Wtedy następuje pauza. Nikt nie rozmawia, sprzedawcy nie sprzedają jedzenia, życie zatrzymuje się na niecałą minutę. To taki szacunek dla króla i hymnu. Dotyczy zarówno lokalnych mieszkańców, jak i turystów. Po hymnie cała ulica ożywa na nowo, wraca gwar, handel i konsumpcja. Inną, wartą obejrzenia atrakcją jest Lanna Festiwal. Jest to niewielki festiwal etniczny, który odbywa się przy bramie Tha Phae Gate. Celem festiwalu jest prezentacja produktów, rzemiosła i strojów etnicznych. Można tu poczuć kulturę starej Tajlandii, zobaczyć, jak żyły dawne plemiona i obejrzeć tańce ludowe, które w kulturze Tajlandii odgrywają szczególną rolę. Teraz widzimy taniec King Kalai wykonywany przez tancerki przebrane w wachlarzowate kostiumy. W trakcie oglądania warto dodać, że taniec tajski to nie tylko piękne stroje i kolorowe rekwizyty tańcerzy. W tańcach opowiadana jest historia państwa, dlatego jest niezwykle ważny dla Tajów.
Kolejny taniec to taniec bambusowy pochodzący ze wschodu Tajlandii i Laosu. Jest to taniec tańczony po wykonanych pracach polowych. Kostiumy to stroje ludowe tajsko-laotańskie. Teraz mamy słynny taniec kon. Jest to klasyczny tajski taniec w masce. Tradycyjnie wykonywany był tylko dla króla, dlatego tańczyły go jedynie kobiety. Jeśli występowały w rolach męskich, to nakładały maski. A po nim, jako ostatni, prezentuję taniec paznokci, znany i tańczony w całej Tajlandii. Atrakcją Lanna Festiwalu była możliwość spotkania kobiet żyraf z plemiona Paduang. Plemię uciekło z Birmy około 10 lat temu i znalazło schronienie w górach Tajlandii. Kobiety z tego plemienia mają szyję nienaturalnie wydłużoną obręczami. A tu już kolejna atrakcja Chiang Mai. Festiwal Kwiatów. Jest to coroczne święto odbywające się w lutym. Festiwal zaczyna się od parady, która wędruje wzdłuż murów Old Town. Biorą w niej udział dziecięce orkiestry ze szkół tajskich przebrane w różne stroje. Po nich idą Tajowie w strojach narodowych, a za nimi różne wozy udekorowane kwiatami, ryżem, warzywami i dodatkami. Na koniec jest wystawa kwiatów i pamiątkowe zdjęcia uczestników parady.
Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, zainteresowałam Cię tym starym, przepięknym tajskim miastem.